Dymanko!
Siemano, tutaj Kamileksanek z moim kolegą.
Brr, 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 Bikerosik.
Właśnie dzisiaj pójdziemy sobie na walki z zombie, kościotrupami, creeperami i innym gównem.
Ale nie myślcie sobie, że to jest pierwszy odcinek z jego serii.
Nie, jeszcze nie. Bo mi Bikerosik nie pozwala nagrywać.
Nie pozwalam ci!
No mówi, widzicie wszyscy. Zła z niego menda.
Ej, uważaj sobie.
Zombie mnie bije. Nie mogę. Kur, ale lagi.
Sorry.
Co ty tam robisz?
A nie, słuchałem muzyki.
No dobra.
Ej, a wyłączyłeś mój nick na Skype'ie, nie?
Tak.
No jeżeli nie wyłączyłeś, to cię spamuję, nie?
Wyłączyłem. Ty też mojego nie wyłączył.
Aha, no to do...
Ale dopiero teraz.
A po co? No.
A jakby co dopiero teraz. Bo mojego też nie wyłączyłeś. Niech wszyscy poznają, jak masz na imię. O kurde. O nie, mam tylko łuk. Won. Dobra. No niestety, ale koniec części pierwszej, bo mi się niestety, ale zepsuł łuk. Na razie.